Wielu zmotoryzowanych mieszkańców naszego miasta odetchnęło z ulgą. Wkrótce bowiem rozpoczną się prace budowlane przy nowych miejscach parkingowych w ciągu ulicy Czarnieckiego. Nowe miejsca parkingowe powstaną przy budynku nr 26, kolejne od budynku nr 23 do parkingu przed Urzędem Miejskim. Kolejna miejska inwestycja jest wyjściem naprzeciw zapotrzebowaniu kierowców, których w mieście z miesiąca na miesiąc przybywa, podobnie jak kupowanych samochodów. 25 nowych miejsc parkingowych wykona stargardzka firma Ben Brook z ulicy Ceglanej. To właśnie ta firma wygrała przetarg i wkrótce rozpocznie inwestycję. Nowe miejsca postojowe powstaną kosztem zajęcia części jezdni. Konieczne będzie również przebudowanie części chodnika. Firma wykona również oznakowanie poziome i wszystkie niezbędne prace wynikające z realizacji tej inwestycji, w tym m.in. usunięcia kolizji przebiegających w miejscu budowy miejsc parkingowych kabli elektrycznych. Termin zakończenia inwestycji został określony przez zlecającego, czyli Urząd Miejski w Stargardzie, do dnia 15 października bieżącego roku.